Jako ostatnie słowo w Adwencie na Eucharystii przychodzi do nas czytanie z drugiej księgi Samuela. To jest historia bardzo znanej postaci, króla Dawida, czyli jesteśmy mniej więcej tysiąc lat przed narodzeniem Jezusa Chrystusa, kiedy naród izraelski właśnie staje się jednym narodem. Te wszystkie pokolenia mają teraz już jednego króla i mają swoją stolicę, gdzie mieszka król, ma swój zamek. I ten król Dawid mówi: ja mieszkam w pięknym pałacu, a nasz Pan Bóg ma taki zwykły namiot. Wybuduję Bogu świątynię. Dlaczego? Bo chcemy, żeby Bóg był pośród nas. Żeby było takie miejsce, w którym mieszka Bóg, żebyśmy mogli do Niego przychodzić i abyśmy mogli z Nim rozmawiać. Abyśmy mogli z tym Bogiem się spotykać. I dlatego Dawid właśnie wpadł na pomysł, mówi: wybuduję Panu Bogu świątynię. Wtedy przychodzi do niego prorok i mówi: dobrze, zrób jak uważasz, ale prorok zostaje pouczony takim specjalnym proroctwem i tak jak słyszeliśmy dzisiaj, przychodzi i mówi do Dawida: wiesz co, nie ty wybudujesz świątynię. Z historii wiemy, że faktycznie nie Dawid wybudował tę świątynię, ale jego syn. Ale o czym innym dzisiaj mówi prorok Natan do, do króla. Mówi: wiesz co, Pan Bóg nie mieszka w świątyniach zbudowanych ręką ludzką, bo Bóg nie jest Bogiem, którego można zamknąć w jakimś kościele. Bóg jest większy niż to wszystko. I co my teraz świętujemy? Do czego się przygotowywujemy? Przygotowujemy się właśnie do Bożego Narodzenia. Do tego momentu, w którym chcemy świętować właśnie, że Bóg stał się człowiekiem. I jaka jest to tajemnica? Że właśnie Pan Bóg nie chce już więcej mieszkać w świątyniach. Nawet można powiedzieć jak ta. Że Bóg ma inne pragnienie. Że świątynią Boga jesteś ty. Pan Bóg chce zamieszkać w tobie. I to dzieje się w sposób cudowny w momencie sakramentu chrztu, kiedy Pan Bóg rozpoczyna w nas życie, życie Trójcy Świętej już na wieki. W sposób cudowny również dokonuje się to podczas Eucharystii, kiedy możemy przyjmować Pana Boga do naszego serca. W sposób cudowny dokonuje się to w momencie sakramentu pokuty i pojednania, Kiedy Pan Bóg na nowo pragnie zamieszkać właśnie w naszym sercu, kiedy jest wyrzucany z naszego serca grzech i Pan Bóg na nowo właśnie może zamieszkać w nas jako w świątyni. Wielu z nas w tych dniach właśnie przygotowywało szopkę, aby móc świętować, aby mieć w domu właśnie również szopkę i widzieć to Boże Narodzenie, aby tam można również było złożyć figurkę Jezusa. I to jest właśnie pragnieniem Boga, aby tak jak składamy tę figurkę Jezusa do szopki, aby Pan Bóg mógł zamieszkać w twoim sercu, bo ty jesteś świątynią Boga. Jesteś Jego umiłowaną świątynią. Nie te świątynie zbudowane z cegieł, które kiedyś się rozsypią, ale świątynią, którą jesteś ty, który zostałeś powołany do życia i już nie umrzesz na wieki, bo my już nie umieramy. Śmierć, która przychodzi tutaj na ziemi, nie zabiera nam życia. Ona zmienia to życie, bo idziemy do innego życia, ale już naprawdę nie umieramy, bo nasz Bóg jest Bogiem, który żyje na wieki. Życzę więc wam i sobie, aby Bóg znalazł to miejsce w nas, abyśmy chcieli pozbyć się grzechu, zrobić właśnie to miejsce dla Boga, który daje życie. I tak niech się stanie. Amen.